Witam w kolejnym odcinku. Mamy teraz przed sobą słuchawki Technicsa. Jest to model RP-F 350. Czułość 102 dB, częstotliwość 8 do 27 tysięcy Hz, moc maksymalna to jest 1000 mW, impedancja 40 ohm. Słuchawki posiadają kanał XBS, kabel około 3 metrów i waga 267 gramów, czyli dość lekkie. Powinny być dość komfortowe. No cóż można powiedzieć o tych słuchawkach? RP-F 350 to słuchawki, które nie mają dźwięku z dobrą separacją. Byłem bardzo rozczarowany. Wysokie tony, bardzo słabe odczucie, brzmią płasko, średnie, przeciętnie, a bas nieciekawy i łatwo zniekształcony, bez rezonansu. A jest przecież w nich kanał XBS zwiększający skuteczność odtwarzania niskich dźwięków. Po słuchaniu kilku utworów mogę powiedzieć, że są bardzo wygodne, lekkie i komfortowe. Można by w nich słuchać godzinami, ale dźwięk nie powala na kolana. Jest wrażenie, jakby się było na stadionie albo jakiejś hali sportowej sporych rozmiarów. Słuchawki brzmią jak bałagan, mało szczegółów. Nie wiem, gdzie producent popełnił błąd. Dość ładnie jeszcze utrzymane, powiem, że nie najgorsza jest sytuacja właśnie z jakością. Proszę bardzo, wszystko ładnie, nie ma żadnych tutaj większych luzów, nic. Jedynie co trzeszczą okropnie, jak się jednak zakłada. No i tutaj ta ekoskóra zeszła z pałąka. No wiadomo, lata. Te słuchawki mają już trochę lat. Jak widać, napis bardzo ładny. Tak samo tu boki są nieponiszczone kompletnie. No tak jak mówię, słuchawka w ładnym stanie w miarę, ale niestety nie brzmi. No także nie polecam tych słuchawek, chyba że ktoś lubi akurat taki dźwięk. Każdy ma zresztą swój gust. Ja swoje odczucie mam takie, że no mam je, bo je mam, ale niestety ja na nich nie będę słuchał. Jedynie jako kolekcjonerski stan mogę polecić, bo są ładne, dość, dość ciekawe skonstruowane. Polecam moje filmy, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.